You played in two games.
Steven, grałeś w dwóch ostatnich spotkaniach w wyjściowym składzie, zbierając bardzo dobre recenzje nie tylko u dziennikarzy, ale także wśród swoich kolegów z drużyny oraz trenera.
Uh, you got the very good uh, opinions from the journalists, from your colleagues, from the coach. Uh, do you feel like, because now Rafał Janicki is coming back, he's ready uh, do you feel like with these performances you are um, closer to the first eleven that you were a few weeks ago?
Czy uważasz, że mimo tego, że Rafał Janicki po przymusowej pauzie jest ponownie do dyspozycji trenera Piotra Nowaka, to właśnie ty jesteś bliżej gry w wyjściowym składzie?
Uh, like I said, we're all professionals, and uh, this is our job.
Wszyscy jesteśmy profesjonalistami, piłka nożna to nasza praca i każdy pracuje każdego dnia na sukces.
Everyone works every day for this to happen. We're a team. We have an important game for sure.
Jesteśmy zespołem, mamy przed sobą ważne mecze. Nie jest natomiast ważne, kto znajdzie się w wyjściowej jedenastce.
It doesn't mean we play, who plays, that does it.
Każdy, kto wyjdzie na boisko, na pewno da z siebie wszystko, by osiągnąć korzystny rezultat z Pogonią Szczecin.
We all were a little bit afraid during the game against Lech Poznań when we saw you fall.
Wszyscy przeżyliśmy chwilę grozy, kiedy na początku ostatniego meczu w Poznaniu upadłeś na bark.
Uh, how is your hand now?
W jakim stanie jest teraz twoja ręka?
Yeah, it was uh, you know, it was a, it was a tough moment, uh, but it was in the past.
To był rzeczywiście trudny moment, ale to już przeszłość.
Uh, you know, unfortunately, it was right in the beginning of the game, and uh, it, it bothered me.
Niestety wydarzyło się to na początku meczu na stadionie Lecha i przeszkadzało mi do ostatnich minut tego spotkania.
And uh, you know, I had some few days to recuperate, and I'm better every day.
Na szczęście mieliśmy kilka dni odpoczynku, spędziłem je także na
And uh, you know, a couple more days to go, and
This is our last game in Stadion in this season.
konsultacjach lekarskich i każdego dnia czuję się coraz lepiej.
We are playing against Pogoń.
Przed nami ostatni mecz w tym sezonie na stadionie Energa Gdańsk.
We all remember our last game against Pogoń in Szczecin.
Gramy przeciwko Pogoni i wszyscy pamiętamy nasz ostatni mecz w Szczecinie.
But you say that this final round is completely different than this basic one.
Niezbyt udany. Jednak w rundzie finałowej to my radzimy sobie lepiej od naszego niedzielnego rywala.
every game is different. Uh, you know, we just have to respect them the same way we respected the last game or the game before.
Tak, ale każdy mecz jest inny. Musimy szanować przeciwnika tak samo, jak szanowaliśmy naszych poprzednich rywali. Gramy u siebie przed naszą publicznością i zrobimy wszystko, żeby w tym ważnym meczu osiągnąć rezultat, który nas interesuje.
Uh, you know, we're at home uh, with our fans. It's a very important game for us, and you know, we'll, we'll do what we have to do to get the result we need.
Nie muszę dodawać, że chcemy sięgnąć po trzy punkty.
Nothing is sure yet because we have two more games and all the teams from the final four, the top four, uh, is still fighting for, for the biggest uh, trophy in the league.
W Ekstraklasie nic jeszcze nie jest pewne. Zostały do końca dwa mecze, a drużyny z pierwszej czwórki nadal mają szansę na zdobycie Mistrzostwa Polski.
Uh, do you think already about this final game in Warsaw, or you or you only focus on the on the Pogoń?
Myślicie już trochę o ostatnim meczu w Warszawie, czy koncentrujecie się tylko na starciu z Pogonią?
And do you feel like between you all uh, that the end is very close?
Every game, every game is a final, uh, especially at this stage. Uh, it would be a big mistake on our part we start thinking of the last game.
Każdy mecz to finał, zwłaszcza w tym momencie rozgrywek. To byłby wielki błąd, gdybyśmy już teraz myśleli o meczu z Legią.
Uh, the last game won't mean anything if we're not gonna win this one.
Ostatni mecz nie będzie miał przecież żadnego znaczenia, jeżeli w niedzielę nie wygramy z Pogonią.
So we're all focused on Pogoń, uh, with the maximum respect.
Dlatego koncentrujemy się tylko na tym spotkaniu i to w sposób maksymalny.
But like I said, we have a very important Sunday at home with our fans, and you know, we're we'll do what we have to do to get the, the result we need.
To bardzo ważny mecz, ostatni u siebie przed naszymi kibicami i zrobimy wszystko, żeby go wygrać.